Dla świata uniewinnionego w procesie absorpcji nakreślam wam wytyczne, parabola dysproporcji. Macie tu ode mnie kolejne parę porcji rapu prawdziwego, moich emocji. Muszę podkręcać tempo powoli, bo nie wiem, kiedy mnie ktoś odpierdoli. Jak masz mnie za zdrajcę, pluj mi w twarz do woli, że się nie lękam systemu niewoli. Co daje samotność, ona cię wyzwoli. Ma strefa Pandora, nie strefa swawoli. Gotowy na karę, proceder was boli. Przysięgam na trylogię wiary, pierdoli mnie wasze mniemanie. Tak się rap robi. Jestem grzesznikiem, a wy małostkowi. Wasza własna zawiść wam krzywdę robi. Ja każdemu życzliwy jak swemu ziomkowi. Nie piszę dla ocen, w różnicę robi. Wbijam, że ten warsztat amatorka zdobi, a wy kurwa nie bądźcie aż tak drobiazgowi. Do mnie nie przyznają się bracia rapowi. Jestem wczuty, wbity, chcesz to mnie dobi. Walcą dziś w oczy lub mordę obi. Miło być obiektem waszej tu fobii. Słowa jak maczety, rap co krzywdę robi. Ja to nie scena, co zresztą jak Norbi. Śpiewacy zdolni, lecz Włodek w to wątpi, że prawdziwym rapem to jest oprzytomni. Nie kółkiem poetyckim był rap pierwotni. Dezynwoltura, środkowy palec. Rozjeżdżam na bitach te kurwy jak walec. W temacie piekła ja stały bywalec. Takie mam żale, afery wale. Jak trzeba by było, będę w kryminale. Choć moralnego prawa nie łamię wcale. Pierdolę populizm i wasze skandale. Prawo tylko łamie, jak torbę w nos walę. Czuję się zacnie, śmiało mogę sam rzec. Nie lękam się Boga, ja sam ręczę za mnie. Jestem sobie wzorem, dla was nagannie. Lecz co mam pomyśleć, gdy tak patrzą na mnie? Każdy morda w kubeł i pretensjonalnie rzucają spojrzenia przez to schizy dla mnie. Poza tym coś knują, wymyślają na mnie. Ja w swej strefie ciszy dojrzewam finalnie. To puszka Pandory i gabaryt spory. To jest kurwa real talk, jak było to sorry. Żartuję, nie było, to są nowe tory. Ekwiwalent zmory, za dawne amory. Chyba jestem dobry w odbieraniu mowy. Ten rap to unikat, mój wariant gotowy. Przekaz podprogowy, epilog losowy, ciężar umysłowy, wybuch atomowy. Piszę alter ego, mój brat syjamski. Na żywo nie jestem taki za chuj damski. Zwykle jestem miły, rzadko bywam chamski. Wrażliwy na krzywdę, co w spadku od matki. Lecz kiedy to piszę, to jakby wróg świat mi, bo jebany kopał w dupę wiele lat mi. Dziś wiem, to zaleta jest i punkt dodatni. By być pierwszy kiedyś musiałem ostatni. Każdy tu porządny, obyci roztropni. Dziś macie mnie w dupie, lecz mnie nie zapomni. Historia przez wieki, będę jak ogromni dawni bohaterzy, co pamięci godni. Żar miliona stopni, mój żar smoków ogni, to mantyka dziejów werbalnej zbrodni. Nie tylko w przenośni, oręże wielkości, mściwe decybele, każdy już ma dość ich. Postawią mi pomnik, choć dzisiaj jak szkodnik, poza marginesem pcham tu swój pierdolnik. Nie chcą ze mną gadać, ja nie chcę nic od nich. Dla mnie to nie sfera relacji istotnych. Bardzo cenię sobie lot nocy samotnych. Świadomy w pogardzie, kocham was podobnych. Ja już nie potrafię być przy was swobodny. Za lekcję życia szacunek dozgodny.
Trap Addict Beats.
Hakuna Matata, don't worry, be happy. Dziś żadne z dawnych zaszłości mnie nie trapi. Odnalazłem drogę, kto z was tak potrafi. Działam niezależnie, mój plan topografii. Ja czuję na skórze, jak świat na mnie gapi. Przez to nie znam dla mnie pomocnej terapii. Będę niósł ten ciężar, póki szlak nie trafi. Póki ktoś lub życie, życia nie pozbawi. Czasami mnie dławi, czasami też bawi. To trochę więzienie, kto mnie ułaskawi. Czego się boicie, ja stoję tu nagi. Przez to życie społeczne zastąpiły dragi. Pisząc wyjebany mam w tłumie brak odwagi, przez to odpierdalam, mam fobię i braki. Samotnie jak heros wśród was jak mięczaki, czuję winowajcą się tej całej draki. Czasami się modlę, by śmierć po mnie przyszła, skrajność mych emocji bywa niebotyczna, afektywna, dwubiegunowa, liczna, zależność niuansów krytyczna lub pyszna. Nie ma co zazdrościć, sfera chaotyczna, często isty horror, skaza gigantyczna. Ogólnie we łbie suma sumaryczna, to jedna wielka klinika psychiatryczna. Przywykłem do swojej maski normalności, staram nie pokazywać na wierzchu swej marności. Pogadam, odpowiem, pozor normalności, ale zamknięty w sobie jestem po całości. Problem nawet z myśleniem mam w nieobecności, wciąż żyję marzeniami, mam te dolegliwości. W realu nie potrafię pokazać zawartości, bo odbiera mi rozum pierdolony ułomności.